Gdzie rowerem policja jechała, no to...
No, to się policji nie boi.
A złapali się kiedyś?
Raz.
I co ci zrobili?
Nic.
Znałeś ich.
Pouczenie dostałem.
Co?
Pouczenie dostałem.
No ale co ci powiedzieli?
Nauczyli go.
Nauczyli mnie.
Że co?
Czego cię uczyli?
Żebym po pijaku nie jeździł. <laughs>
A dmuchałeś balonik?
No.
Ile miałeś?
No, promil.
No, to słabo.
Ale po pijanemu się lepiej Mirek jeździ, nie?
Co?
Po pijanemu.
To. Ledwo co, że przyjechał z gruszeczki.
Kiedy?
Nie wiem.
Jak byłeś u mnie?
No.
Nie tak. Pierdolisz.
No.
Złapali cię?
Nie. Ledwo co, żem przyjechał do domu. Wchodzę do domu. Co jest?
Policja w domu była?
Nie. Nie było policji.
Wiecie, co wam powiem, chłopy?
Ale kurwa taki zatoczony.
Tak? No to gdzie ty byłeś później jeszcze? U teściowej byłeś, tak?
No.
I u teściowej piłeś.
No.
A.
Łukasz.
Dobra, było.
Kurwa.